Witam serdecznie z Dywit. To tutaj wczoraj miało miejsce święto warmińskiego piwowara, podczas którego wystawiało się wiele lokalnych browarów, m.in. z Olsztyna Kormoran, Ukiel, Warmia, z Działdowa Green Head, mazurski browar z Ełku, Last Bell kontraktowy z Pasłęka, był też browar Heilsberg z Lidzbarka Warmińskiego, browar Chmury z Giżycka. Także mówię, to co się wczoraj tutaj działo, było cała masa ludzi, piękne koncerty, wspaniała atmosfera, dużo się piwa lało, dużo jadła się spożywało. A jak to wszystko wyglądało, zobaczycie w dalszej części filmu.
Cieszymy się, że co roku mamy tutaj swoich koneserów naszego piwa. Co roku czekają na nas ludzie. Dziś fajna pogoda. Mamy nadzieję, że tak samo wszystko będzie ok.
Co dzisiaj teraz przywieźliście ze sobą do Dywit?
Cała nasza stała oferta plus wodę nachmieloną.
Mhm.
Taka nowostka na pewno w naszym regionie. I pszeniczne podwójne chmielone na zimno niemieckim chmielem Quell Melon. Takie moim zdaniem ciekawy eksperyment, który u nas był już we Wrocławiu, premiera. I ostatnich parę butelek przywieźliśmy tutaj dla naszych klientów, którzy szanują nas na pewno kolejny trzeci rok, który jesteśmy tutaj w Dywitach.
Czyli co, po prostu cieszmy się mazurskim piwem z Ełku.
Oczywiście.
Na zdrowie.
Zapraszamy.
No.
No to jest jedyne święto, na którym chcemy być tutaj na tym naszym terenie, dlatego że to jest najbardziej regionalne święto piwowara warmińskiego, są regionalne browary. No i dlatego postanowiliśmy, że zawsze tutaj będziemy. Ile razy to święto będzie w Dywitach, tak my też będziemy w tym uczestniczyć.
Kamil, co serwujecie dzisiaj swoim klientom?
Dzisiaj dla klientów mamy West Coast IPA, czyli nasze flagowe piwo i Witbira, którego robiliśmy razem w kooperacji z
Z browarnikiem.
Ze mną, tak?
browarnikiem Tomkiem, tak jest.
Nieskromnie mówiąc. A czy oprócz tego, co macie na kranach, coś w butelkach też przywieźliście ze sobą?
Mamy jeszcze piwo lane Pilsa, Lagera i butelki mamy Westa i Pilsa także.
No rozumiem. Czyli co, dzisiaj po prostu zabawa do późnych godzin wieczornych dobrym, ukielowskim, warmińskim, regionalnym, olsztyńskim piwem.
Tak, świętujemy. Tak jest.
I dobrej muzyce.
Witamy browar Chmury w Dywitach. Pierwszy raz się chyba wystawiacie gdziekolwiek. Bardzo nas to cieszy, że akurat w Olsztynie na ziemi warmińskiej podczas święta piwowara warmińskiego. Ze mną Karol Makowczenko, główny piwowar browaru, zresztą browarniak, można powiedzieć nasz człowiek
Tak jest. Na Warmii uczony.
na Mazurach. Karol, Tak jak powiedziałem, pierwszy raz się chyba gdzieś wystawiacie, jeśli dobrze mnie pamięć nie myli. Powiedz, z czym przyjechaliście, kiedy otwarcie browaru i coś więcej w ogóle o browarze Chmury.
Znaczy, no, mogę zacząć od tego, że w momencie, kiedy się impreza odbywa, to tak naprawdę jeszcze browar nie miał swojej premiery, gdyż teraz mamy początek sierpnia. Natomiast browar ma się otworzyć dopiero w połowie sierpnia, więc za powiedzmy około 2 tygodnie. No i dostaliśmy zaproszenie od organizatorów, od Jacka Niedźwieckiego oczywiście. <laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć.
Z czym przyjechaliście do Dywit?
Przyjechaliśmy z Belgian Pale Ale oraz Hefeweizenem, czyli no, jednym takim piwem bardziej wymyślnym, drugim bardziej klasycznym. A samo święto jest dla nas taką okazją, żeby w ogóle zaistnieć w światku lokalnym oraz możliwością też, żeby powymieniać się doświadczeniami oczywiście z innymi piwowarami.
Czy tylko te dwa piwa dzisiaj mamy? Rozumiem, że to początek piwnej przygody w Giżycku.
Tak jest. Tak.
Trzymam kciuki zatem, no nie? I wspaniałej zabawy tutaj razem z nami w Dywitach. Oby piwo zasmakowało wszystkim.
Dzięki bardzo.
Witam serdecznie ponownie. Ze mną Tomek Kucej, czyli browar kontraktowy Last Bell, ostatni dzwonek z Pasłęka. Pierwszy raz na święcie piwowara warmińskiego w Dywitach.
Pierwszy.
Powiedz nam, z czym przyjechaliście, bo tu mam dwie butelki, American Pale Ale, mam lagera, a co na kranach dzisiaj?
Na kranach mamy pierwszy raz w ogóle wprowadzaliśmy 2 dni temu mango. Jest pierwszy raz tylko tutaj dostępne, w żadnym sklepie jeszcze nie było. A drugi jest nasz, tak powiem, sztandarowy New England, który z butelek już wyszedł.
Mhm.
Zostały tylko nam beczki.
Jak długo działacie już na rynku? Bo szczerze mówiąc, ja często jeżdżę z Lidzbarka w kierunku Gdańska zawsze przez Pasłęk i widzę wasz baner na rondzie, który prowadzi do Golf Clubu, tak, że tak to ujmę.
Dokładnie.
Jak długo działacie na rynku?
Otworzyliśmy się 22 czerwca. Więc końcem wakacji już powstaliśmy i od tamtej pory mamy piwo w sprzedaży hurtowej.
Na razie kontrakt. Czy w przyszłości własny browar? Są takie plany?
No jak najszybciej chcielibyśmy.
No to trzymamy kciuki. Mamy nadzieję, że kiedyś tutaj w Dywitach spotkamy się już nie z browarem kontraktowym, ale z kontraktem stacjonarnym. Także wierzę, że piwo zasmakuje wszystkim tutaj dzisiaj przybywającym.
Oby smakowało.
Oby. Ja sam chętnie spróbuję, bo też jeszcze nie miałem okazji. No i mówię, życzę wszystkiego najlepszego.
Na pewno się powodzenie przyda.